Jak zadbać o to, by na starość nie biedować, a gdy jeszcze mamy możliwość pomóc swojemu długofalowemu sukcesowi finansowemu? Jest jedna taka rzecz, taka umiejętność, co lepsze, każdy może to ćwiczyć, na końcu podaję, jak to robić, no i co to jest, jak z tego skorzystać i skąd wiemy, że akurat to jest to. I jaki styl zarządzania finansowego sobą reprezentujesz, to też ważne, sprawdzisz w połowie dzisiejszej animacji. Więc wyjaśnię pierwszą rzecz. Co jest kluczową cechą dla sukcesu finansowego? W 1972 w nowozelandzkim Dunedin rozpoczęto eksperyment, który trwał ponad 40 lat i polegał na monitorowaniu życia 1000 wtedy nowonarodzonych dzieci. Monitorowano w eksperymencie dużą ilość informacji na temat dorastania i życia tych ludzi, w tym ich sytuację finansową. Eksperyment dał olbrzymią ilość informacji i dość jednoznacznie wskazał, jaka umiejętność, zestaw cech dała badanym największe szanse na komfortowe życie finansowe w dorosłości. No i oni przeprowadzili eksperyment, to teraz i my przeprowadźmy pewien, by wyeksponować dwie składowe tej umiejętności. Gdybyś na początku tego eksperymentu, konkretnie w 1974 roku, zainwestował w amerykański indeks S&P 500, który obejmuje największe firmy w USA, dla uproszczenia liczenia powiedzmy $1000, to nawet uwzględniając wszystkie rynkowe hossy i bessy, a było po drodze kilka sporych krachów, inflację, wypłacane dywidendy, miałbyś dzisiaj około 37 tysięcy dolarów. Tak, około 37 razy więcej za siedzenie i czekanie. Mówimy o 50 latach, kiedy pieniądz wrzucasz i sobie leży, dając średnią roczną stopę zwrotu 7%. A gdybyś gdzieś po drodze jeszcze dorzucił parę tysięcy jako młody człowiek, to obecnie ty na starość i twoje dzieci miałyby parę zmartwień mniej. Przysporzyły to dwie cechy, które są wynikiem tej umiejętności, o której mówię, która wyszła w słynnym badaniu. I te składowe to cierpliwość i regularność. A z pomocą tym, którzy chcieliby zacząć regularnie i cierpliwie budować swój kapitał, przychodzi sponsor dzisiejszego odcinka, aplikacja XTB wraz z jej planami inwestycyjnymi. Jest to intuicyjne rozwiązanie pozwalające w wygodny sposób inwestować nawet niewielkie kwoty w setki funduszy ETF, które podążają za wyceną wybranych indeksów giełdowych, spółek z określonych branż czy nawet metali szlachetnych, takich jak złoto czy srebro. W aplikacji XTB znajdziesz funkcję autoinwestowania, która pomoże Ci w byciu regularnym. Wybierasz kwotę, okres, metodę wpłaty, a Twoje środki będą systematycznie inwestowane zgodnie ze strukturą Twojego planu. Co ważne, korzystanie z planów inwestycyjnych XTB do obrotów w wysokości 100 tysięcy euro miesięcznie odbywa się bez prowizji. Przy wyborze sponsora odcinka wziąłem pod uwagę również inną kluczową rzecz – edukację. Jeśli nigdy nie inwestowałeś, to warto zbudować sobie solidny fundament wiedzy, a w aplikacji XTB znajdziesz setki godzin materiałów online, które pomogą zadbać Ci o bezpieczeństwo finansowe. Każde inwestowanie wiąże się z ryzykiem, dlatego do tej kwestii trzeba podejść w sposób odpowiedzialny, a historyczne wyniki nie są gwarancją sukcesu w przyszłości. Klikając w link w opisie znajdziesz wszystkie informacje, a przy tym wspierasz rozwój kanału.
Patrząc na eksperyment z inwestowaniem, wychodzą nam cechy takie jak cierpliwość i regularność, ale są to wynikowe elementu wpływającego na sukces finansowy, które może cię zaskoczyć. Długofalowo za sukcesem finansowym stoi inteligencja emocjonalna. Dlaczego? Czym jest i jakie cechy warto rozwijać? Jakie podejście najbardziej przeszkadza? To druga rzecz. I to podejście to jakoś to będzie. Każdy z nas zna taką osobę, co pomimo niewielkich dochodów ledwo wiąże koniec z końcem, bierze spontanicznie na kredyt w sklepie nową konsolę czy telewizor. Ba, może nawet niektórzy oglądający ten film takie decyzje podejmowali, że szli w cudzysłowie tylko popatrzeć, a wychodzili z kredytem na parę tysięcy. Często, by uciszyć wewnętrzny niepokój związany z podejmowaniem takiej decyzji, pojawia się taki głos, no jakoś to będzie. I potem taka osoba nie potrafi się powstrzymać. Albo inny wymiar tego podejścia. W czasach studenckich, gdy obiecałeś sobie, że się pouczysz na poniedziałkowy egzamin, a masz naprawdę sporo do nadrobienia. Jednak jest sobota, jest 15, siadasz w końcu do notatek i książek, ale godzinę później znajomi piszą, żebyś wpadł o 17 na imprezę. No i tyle było z uczenia się. Idziesz się bawić, mimo że może to skutkować oblaniem sesji. No, zresztą co tu daleko szukać. Każdy z nas kojarzy spotkanie sprzedażowe przysłowiowych garnków, skierowane głównie dla seniorów, którzy ledwo wiążą koniec z końcem, a jednak nagle pod koniec kilkoro z nich, w cudzysłowie, stać na kredytowany zakup na kilkanaście tysięcy złotych. To podejście impulsywne, niezdolność do pohamowania potrzeby natychmiastowej zabawy, gratyfikacji, nagrody. To w świecie finansowej psychologii określić można jako finansowa impulsywność. Patrząc szerzej na to zjawisko, jakoś to będzie, dotrzemy do takiej zdolności jak do kontroli poznawczej i to jest trzecia rzecz. Kontrola poznawcza to umiejętność świadomego kierowania uwagą i hamowania impulsywnych reakcji oraz zdolność do elastycznego dostosowania się do zmieniającej sytuacji. I ta kontrola poznawcza to kluczowy mechanizm, który pomaga zwiększać inteligencję emocjonalną i jest bezpośrednio z nią związana. Dalej pomówię o tym, jak to ćwiczyć. Czyli mamy taki ciąg przyczynowy. Im lepsza kontrola poznawcza, tym lepszy dostęp do inteligencji emocjonalnej, tym lepsza finansowa odpowiedzialność. Kontrolę poznawczą można ćwiczyć oraz wymuszać w środowisku dookoła ciebie. Jednak tutaj pojawia się nam podział na kilka typów zarządzania finansowego. Najbardziej klasyczny to osoba, która ma wysoką kontrolę poznawczą i niewysoką inteligencję emocjonalną. I taki najbardziej męczący to osoba, która ma niską kontrolę poznawczą i wysoką inteligencję emocjonalną. Przyjrzyjmy się temu drugiemu typowi i zobacz, czy to przypadkiem nie dotyczy ciebie. No bo jak to wygląda? Doskonale rozumiesz emocje innych, potrafisz współczuć oraz jesteś pomocny, uprzejmy i poświęcasz wiele dla innych, ale równocześnie wiesz, że twoje wybuchy złości ranią innych, jednak nie potrafisz ich powstrzymać. Świetnie odnajdujesz się w towarzystwie i relacjach, ale twoje osobiste życie to nieplanowany bałagan, zero organizacji, chaos i wysoki stan bieżącego rozkładu.
A ten pierwszy typ z wysoką kontrolą poznawczą, ale nie wysoką inteligencją emocjonalną, to na przykład sytuacja, w której doskonale zarządzasz swoimi zadaniami, jesteś osobą poukładaną, opanowaną, bardzo logiczną, ale nie rozumiesz subtelnych sygnałów emocjonalnych od innych, a sygnalizowanie potrzeb emocjonalnych inaczej niż wprost wydaje się przynajmniej dziwne. Ludzie mogą odbierać cię jako osobę zdystansowaną czy wręcz zimną. I teraz jeśli jesteś taką osobą z wysoką kontrolą poznawczą, to dość szybko będziesz w stanie sobie wyszkolić pewne nawyki, rutyny zwiększające inteligencję emocjonalną. Jednak jeśli masz niską kontrolę poznawczą i nawet wysoką inteligencję emocjonalną, to te dwa obszary będą regularnie stały ze sobą w konflikcie. Będziesz w chaosie omijać spotkania, będziesz wpadać w tarapaty finansowe i ciągle pożyczać od znajomych, których masz masę, ale będziesz pożyczać, będziesz w ciągłej gonitwie za pracą, za kasą. I to jest ta rzecz, która tak silnie wychodzi w tych badaniach. Osoby z wysoką inteligencją emocjonalną i w tym z wysoką kontrolą poznawczą osiągały najwięcej sukcesów finansowych. Dlaczego? No, tu trzeba omówić pewne składowe i to jest czwarta rzecz dzisiaj, opóźniona gratyfikacja. Zdolność poczekania na większe nagrody zamiast natychmiastowego wydawania albo natychmiastowego zysku. To się oczywiście łatwo mówi, ale gdy przychodzi to do czego, jak wiele osób daje się złapać w mechanizm szybkich i łatwych zarobków, tracąc przy tym majątek, oferty 15, 20, 30% lokat rocznych. To niezwykle trudna zdolność utrzymania samodyscypliny, czy to w sytuacjach, gdzie inwestujemy długoterminowo w akcje, obligacje czy inne instrumenty finansowe, czy po prostu decydujemy się na inwestycje zawodowe, w nową umiejętność czy nowy biznes. Rzeczy mogą trwać latami. To wszystko wymaga czasu, cierpliwości. No i dochodzimy do tego kompulsywnego kupowania pod wpływem chwili w sposób często reaktywny, czyli odreagowaniu trudnych emocji w sklepie emocjonalnego kupowania. No dobra, więc mamy te cztery rzeczy. Ale jak to ćwiczyć? Jak ćwiczyć tą inteligencję emocjonalną, tą kontrolę poznawczą? Spróbuj najpierw wdrożyć tak parasolowo nad tym wszystkim technikę 48 godzin. Jak kusi cię na większy zakup, daj sobie 48 godzin na zastanowienie. Pozwól emocjom opaść, przyjrzyj się racjonalnym przesłankom stojącym za tą decyzją. Ja tak miałem osobiście z kupnem tabletu, od niemal zawsze. Miałem momenty ekscytacji, podniety, już bym wydał te pieniądze na jakiś topowy model, ale gdy dałem sobie czas, to po analizie do wszystkiego mobilnego wystarcza mi w 100% smartfon, a do pozostałej pracy mam wystarczająco mocne komputery. I w zasadzie ten tablet jest tak pomiędzy tym i tym, ale i szybko wybiłem sobie to z głowy. Dawałem sobie czas, żeby odleżało i no, <laughs> sam się do tego zniechęcałem.
Kolejna rzecz do ćwiczenia? Rygorystycznie dziel przychody. Próbuj systemów regularnego podziału zarobków. Oczywiście, żeby to robić, musisz na początek choć orientacyjnie wiedzieć, ile procent na co wydajesz. I tak na przykład comiesięczne przychody dziel w systemie 50, 30, 20 albo 70, 20, 10, w zależności od tego, jak to u ciebie wygląda w strukturze wydatków, gdzie dla przykładu to 70% to wydatki na te bazowe potrzeby, 20% odkładasz na przyjemności, a 10% to oszczędności czy inwestycje. Warto też ułatwić sobie ten proces, na przykład przez automatyczne przelewy co miesiąc. Wtedy nawet nie musisz specjalnie myśleć, tylko po prostu to się dzieje. Kolejna rzecz do ćwiczenia. Ustalaj sobie wypłatę. To ciekawy patent dla osób, które prowadzą własną firmę. Zamiast dysponować 100% środków twoich i firmy, ustal sobie wypłatę i przelewaj sobie na osobne konto ustaloną kwotę X. Reszty nie tykaj na prywatne wydatki, żyj tylko z tej wypłaty, a to, co zostaje na koncie firmowym, reinwestuj w działalność. No i kolejna rzecz do ćwiczenia, bardzo ważna, nie kuś kredytu. Może być sytuacja odwrotna, gdy borykasz się z trudnościami i ledwo możesz coś odłożyć. Wtedy taki mały kredyt konsumpcyjny wydaje się bardzo kuszący, bo nawet nie mając wolnej kasy możesz dostać jakąś fajną rzecz, dostać tą nagrodę. Ustal sobie zasadę, że dopóki nie jest to życiowy przymus, nie bierz kredytów konsumpcyjnych, mówię tu precyzyjnie o konsumpcyjnych, nie inwestycyjnych, czy nie na przykład dla nieruchomości. Są one drogą pułapką finansową. Widać na przykładach osób, które nie są w stanie odłożyć paruset złotych co miesiąc, ale biorą coś na kredyt, no i co się dzieje? Nagle bank magicznie zmusza cię do spłaty tych paru stówek? One nie biorą się przecież znikąd. Sytuacja dociska cię tak, że nagle możesz i przeżyć, ledwo bo ledwo, i spłacić, bo musisz. A lepiej zrobić na odwrót. Tych parę miesięcy poodkładać i sobie to coś kupić, niż być zmuszonym przez bank do bolesnej zmiany w życiu pod naporem kredytu. To jest też element godnościowy, no bo ten kredyt kosztuje dodatkowo pieniądze i godność i jest nieubłagany. I teraz popatrz na piątą rzecz, którą chcę dzisiaj pomówić. Bądź świadom takiego efektu, który nazywa się efektem Diderota. To taki ciekawy odruch konsumpcyjny, który prowadzi nas z jednej decyzji zakupowej nieubłaganie do drugiej decyzji zakupowej w taką niekończącą się spiralę. Czasami widzę to w różnych hobby czy u różnych gadżeciarzy, na przykład akwarystyka czy fani sprzętu Apple. Im bardziej rośnie twoja wiedza o akwarystyce, czy bardziej rośnie twoje usprzętowienie, tym więcej odkrywasz gadżetów i narzędzi dalej do kupienia. Podobnie jest z ogrodnictwem czy innymi hobby. Ale ten efekt robi się poważniejszy, gdy zrozumiesz pewne zależności. Na przykład zaczyna się od kupna jednej koszuli, a kończy się na kompletnym rebrandingu twojego stylu i nowej garderobie w domu, oczywiście wydając na to setki, tysiące złotych.
Wybór nowego sportu często kończy się kupnem nowego sprzętu, a w zasadzie zaczyna się od kupna nowego sprzętu. I tutaj jest jeszcze problem, bo zanim jeszcze ustalisz, że jest to twój sport na lata, na życie. I potem te nieużywane korki czy strój wiszą w szafie i się kurzą. A nowy samochód, w szczególności o klasę wyższy niż miałeś, to nowe, droższe dodatki, droższe przeglądy, częstsza konserwacja. Często się mówi, że musicie być stać po prostu na ten nowy samochód. Albo na przykład remont jednego pomieszczenia otwiera puszkę Pandory z remontami kolejnych pomieszczeń w mieszkaniu czy w domu. A przeprowadzka z mieszkania do domu to już jest zupełnie inne uniwersum dodatkowych wydatków, jakich w mieszkaniu nigdy nie było. Nowy wybór diety na przykład może wymagać kilku nowych narzędzi do kuchni, przemodelowania w ogóle tego, jak funkcjonujesz. I tak jest ze wszystkim. Taka spirala kupowania. W tym kontekście żadne hobby nie jest tanie. Popatrz na taki rower. Hobby jeszcze można jakoś uzasadnić, no bo jasne, rower to rower, ale przesadnie drogie auto, niepotrzebny remont w niewłaściwym czasie, impulsywna decyzja o zakupie nowych ciuchów albo rzucanie się w wir nowych studiów. Zadaj sobie pytanie w tym kontekście, czy naprawdę tego potrzebuję? Czy kupuję jedno, by dopasować coś w czymś drugim? Jeśli coś kupujesz, to kupuj najlepiej tak, by nie wymagało to za chwilę drogich dodatków, albo za chwilę będzie niekompletne, albo będzie dodatkowe bonusy i wpakuje cię w spiralę wydawania. Nawet nazwa efektu Diderota nawiązuje do sytuacji, w której Diderot, zamiast zaakceptować, że jego szlafrok odstaje od reszty jego garderoby i mieszkania, uznał, że wszystko wokół niego wymaga zmiany, dopasowując to do szlafroka. Tutaj zaszyta jest ta inteligencja emocjonalna jako umiejętność pełnego wykorzystania i docenienia tego, co już masz. To będzie naprawdę nieocenione. Na inteligencję emocjonalną składa się kilka cech i wiele z nich można regularnie ćwiczyć w dorosłym życiu, a każda z nich przyczynia się do twojego życia finansowego bardziej niż mogłoby ci się wydawać, bo zdecydowanie dzięki inteligencji emocjonalnej będzie ci łatwiej wykorzystać wiedzę finansową, jaką uzyskujesz po drodze. Wykorzystać ją, bo to, że ją posiadasz, to jedno, ale umiejętne wykorzystanie jej. Spójrz na takie cechy jak wysoka samoświadomość. To doskonałe znanie siebie i swoich niekoniecznie najlepszych nawyków w wydawaniu i celowe unikanie takich sytuacji bądź projektowanie przestrzeni dookoła ciebie, tak, byś nie wpadał w głupie pułapki. Asertywność, zdolność do odmówienia innym i sobie, na przykład niepotrzebnych zakupów. Panowanie nad emocjami, nie danie się wkręcić w ten wir emocjonalnych i impulsywnych zakupów, które mają przykryć to, że po prostu czujesz się źle. Rozumienie własnych emocji tu i teraz, zdolność do rozpoznania w sobie takich stanów emocjonalnych, w których na przykład nie jest najlepiej iść z tobą na zakupy albo podejmować kluczowych finansowych decyzji. Czy na przykład rozumienie własnych potrzeb, głębokie zrozumienie potrzeby zabezpieczenia siebie i swojej przyszłości, co może szybko wyhamować emocjonalne zrywy, by wydawać więcej niż cię na to stać, albo wrzucać oszczędności w niezwykle podejrzane oferty w stylu tych, które brzmią za dobrze, by były prawdziwe i najczęściej wiążą się ze straceniem całego kapitału.
Ćwicz więc swoją inteligencję emocjonalną, zdolność do poczekania, zdolność do rozumienia własnych potrzeb, potrzeb innych. Nic nie da tak dobrego zwrotu w życiu, jak właśnie ta inwestycja w inteligencję emocjonalną, no i też wiedzę finansową. Dzięki za twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.